Naszymi gośćmi są głównie turyści z pobliskiej Warszawy, ponieważ bliskość Warszawy daje to, że jest dobry dojazd, szybki dojazd, dosłownie godzinka jazdy i można się znaleźć w ogóle w innym świecie, obcować z naturą. Organizujemy wieczory kawalerskie, wieczory panieńskie, spotkania integracyjne. Przyjeżdżają do nas rodziny z dziećmi, mamy, przyjeżdżają rodziny z dziećmi, małe dzieci, starsze dzieci z rodzicami. Głównie jest to ruch, ruch weekendowy, poczynając spływy kajakowe, ogniska, przejażdżki rowerowe po, po Puszczy Białej. Jest to bardzo ładna okolica, którą można zwiedzać z punktu kajaka, z punktu roweru, tudzież wycieczki piesze. Nasze gospodarstwo funkcjonuje od dziewięciu lat, specjalizuje się głównie z wynajęciem pokoi gościnnych dla gości, dla turystów.
W naszym gospodarstwie można zobaczyć mini skansen, atrakcje naszych przodków, dziadków, wujów. Dodatkowo można po naszej malowniczej rzece Bug popływać sobie kajaczkiem. Dysponujemy, dysponujemy własnymi kajaczkami. Jesteśmy młodym małżeństwem, młodym gospodarstwem, wspólnie się tutaj wspieramy z małżonką. Staramy się, aby nasi goście, turyści czuli się u siebie jak najlepiej. Była taka domowa, rodzinna atmosfera. Małżonka tutaj specjalizuje się w wypieku chlebka.
Jest to chleb pieczony na zakwasie, na bazie naturalnych składników, który pieczemy, prawda, raz w tygodniu i, i, i bardzo smakuje naszym gościom i naszym członkom naszej rodziny, także serdecznie zapraszamy.